Moim gościem jest Żaneta Lurzyńska, koneserka codzienności, blogerka modowa, kolekcjonuje wszystko, co piękne i warte zapamiętania, autorka bloga kolekcjonerka.pl. Dzień dobry, cześć, witam Cię.
Witam wszystkich bardzo serdecznie.
Pasjonujesz się modą, fotografią, dużo rzeczy zbierasz, kolekcjonujesz, tak jak to sygnalizuje Twój blog. Rozmawialiśmy bodaj 3 lata temu, pamiętam, że to była taka Twoja pasja i realizowałaś się świetnie w tekstach, które zamieszczasz na blogu. Celebrujesz życie, oprócz tego jesteś mamą wspaniałych dzieci Weroniki i Maksymiliana. Kiedy znajdujesz czas na pisanie bloga? Czy to już jest Twoje codzienne zajęcie? Jaki jest odzew w ogóle z zewnątrz? Jakich masz odbiorców?
Bloga prowadzę już dość długo i tak mi wszedł w krew, że nie wyobrażam sobie, żebym mogła to porzucić, chociaż mam dwójkę małych dzieci, więc czas ciężko znaleźć. Ale jak tylko poczuję wenę, biorę Maksymiliana, który ma 10 miesięcy, na kolana i staram się nawet z nim pisać. Co prawda nieraz już mi skasował tekst. Musiałam zaczynać wszystko od nowa, ale siedząc w domu, opiekując się dziećmi i widząc to, co się dzieje wokół nas, staram się po prostu przelewać te wszystkie swoje myśli, zainteresowania i pasje właśnie na swojego bloga, na który serdecznie zapraszam.
Operujesz świetnym językiem, to jest też twój fach, bo przecież studiowałaś dziennikarstwo. Mnie bardzo ujmuje strona graficzna tego bloga, dlatego że jest tam dobrana bardzo dobrze czcionka. No, cały design jest odpowiednio skonstruowany. To jest taka strona user-friendly, jak to się mówi, albo user interface jest naprawdę zadbany i przyjemnie się te artykuły twoje czyta. One są zresztą pogrupowane na kategorie. Czy sama dbasz o tę stronę wizualną, czy masz jakiegoś grafika, który ci w tym pomaga?
Ja przede wszystkim bardzo dziękuję za miłe słowa. Moja strona nie byłaby tak piękna, gdyby nie moja siostra. Moja siostra jest grafikiem. Stworzyła logo kolekcjonerki i zajmuje się właśnie tą stroną wizualną. Zazwyczaj jest tak, że siadamy razem i razem coś wymyślamy, typu, że chciałabym na przykład to i to, a siostra potrafi to bardzo pięknie ubrać graficznie, więc mam szczęście do tego, że w każdej chwili mogę do niej napisać, zadzwonić i powiedzieć: wiesz co, Ilonko, mam taki pomysł, może byśmy zrobiły w ten sposób albo w ten. Też Ilonka zajmuje się u mnie kolażami, czyli jak są jakieś kolaże w artykułach, czy jakieś listy, na przykład mam tam taki zbiór, kreatywna lista, na przykład wiosenna albo wakacyjna, teraz będzie niedługo, to siostra mi się właśnie tym zajmuje, ja piszę tekst albo piszę właśnie tą listę, a ona mi to wszystko ładnie ubiera graficznie, więc Ilonka, jak mnie słyszysz, to dziękuję Ci bardzo za pomoc.
Oprócz świetnych modowych różnych propozycji czy stylizacji, które proponujesz, są takie działy jak inspiracje i tam możemy się natknąć na ciekawe przepisy kulinarne, na przykład szparagowe szaleństwo. Ostatnio odkryłem, albo orzeźwiającą sałatkę z grejpfrutem.
pomarańczą i serem camembert. A również chciałem cię zapytać o fotografię. Przypuszczam, że sama wykonujesz te fotografie. Fotografia jest taką twoją pasją, a one mają charakterystyczny sznyt. To jest twoje. Dobór kadru czy kolorystyka tych fotografii, no to wszystko jest bardzo ważne.
To rzeczywiście mój blog ewoluuje razem ze mną. Na początku, jak zakładałam bloga, to głównie właśnie była na nim obecna moda, trochę kultury, czyli filmy, seriale, jakieś recenzje. A jak zostałam mamą, teraz też Maksymiliana, musiałam to jakoś wypośrodkować, bo nie mam już tyle czasu na przykład na modę. Stylizacje przez jakiś czas, jak urodziłam Maksia, odeszły w siną dal. Przez rok nie zamieszczałam praktycznie żadnego postu stylizacyjnego. Na szczęście te posty wrócą, bo mam nadzieję, że już trochę wróciłam do formy, więc nie będę się wstydziła zamieszczać swoich zdjęć, więc od lipca na pewno, czyli od tego miesiąca wrócą posty stylizacyjne. Ale też wprowadziłam więcej kategorii, na przykład kategorię macierzyństwo, gdzie opisuję swoje spojrzenie na macierzyństwo. Nie tylko piszę o tym, jak wspaniale być mamą i jaki to ogrom daje miłości, ale także piszę o tych ciemnych stronach macierzyństwa, o tym, co przeżywam, jakie czasem targają mną emocje.
Na przykład o wracaniu do siebie też czytałem. Jest taki tekst bardzo ciekawy, kiedy ty analizujesz też, że z pewnych rzeczy musiałaś zrezygnować z siebie, ale wierzysz w to, że nadejdzie czas, że znowu wrócisz do siebie.
Tak.
To też jest fajne.
Tak, dokładnie, bo my kobiety, jak podejmujemy się jakichś nowych ról, musimy się same przeorganizować w środku, bo to nie jest tak, że jestem tą samą osobą, którą byłam wcześniej, przed urodzeniem Maksia i Weroniki. Za każdym razem coś się we mnie zmieniało, coś rozwinęłam w sobie, więc to jest tak, że my poszukujemy siebie i ja lubię o tym pisać. Nie lubię na przykład przesłodzonych blogów, gdzie wszystko jest czyste, dzieci są nieumorusane, tylko są białe ściany, wszystko jest delikatne i tak dalej. Ja uważam, że trzeba pokazywać rzeczywistość, bo prawda jest taka, że jak patrzymy na te zadbane kobiety, te zadbane dzieci, te zadbane domy, to zaczynamy czuć frustrację, no bo jak to? My wracamy, a tam, nie wiem, Weronika maluje po ścianie, Maksiu budził się jedzonkiem i wokół jakieś tam sterta nieumytych talerzy. No, prawda jest taka, że życie nie jest takie różowe, czyste i musimy po prostu w pewnym momencie pokazać tę prawdę i ja tą prawdę pokazuję. Nie wstydzę się powiedzieć, że mam czasem gorszy dzień, że potrzebuję czasu, żeby właśnie wrócić do siebie, wrócić do formy.
I te właśnie teksty się spotykają z dużym, dużym ciepłem. Dostaję dużo maili od kobiet, które tak jak ja też mają czasem ciężkie chwile i potrafią sobie z tym poradzić, bo myślę właśnie, że przede wszystkim powinnyśmy się wspierać. Po to jest ten też blog, żeby nawiązać kontakt z innymi kobietami, które mają gorsze, lepsze dni i które chcą, tak jak ja, powiedzieć, że no akurat jestem zagubiona, ale szukam siebie i wiem, że to nadejdzie. W tym momencie, jak mały już ma 10 miesięcy, ja naprawdę czuję, że powoli wracam do siebie, więc myślę, że też te teksty się staną bardziej pozytywne.
A masz odzew ze strony odbiorców? Właśnie czujesz ich wsparcie? Czy czujesz to, że jesteś czytana? Sprawdzasz liczbę kliknięć? Jak to wygląda?
Tak, właśnie zazwyczaj te posty związane z macierzyństwem są najbardziej poczytne. Piszą do mnie mamy, piszą do mnie nawet tatusiowie, którzy napisali, że na przykład, że przeczytali ten tekst i trochę bardziej docenili swoje żony, że nie myśleli, że na przykład mają tak ciężko, no bo siedzą tylko w domu z dziećmi, no to co to jest za wysiłek? No niektórzy tatusiowie tacy są. I bardzo dużo dostaję maili właśnie od kobiet, które czują tak jak ja i na przykład cenią mnie za odwagę, że potrafiłam coś takiego powiedzieć. No bo jak zauważyłeś wcześniej, mam bloga, na którym właśnie jest pełno przepisów, jest moda, są stylizacje, są inspiracje. Dziewczyny do mnie piszą, że jestem dość aktywna, jak to jest możliwe, że skąd biorę czas. No ale tak jak piszę w swoich tekstach, to wszystko jest okupione jakimś wysiłkiem, nieprzespanymi nocami. Czasem tak jak piszę, <laughs> wyrywam sobie włosy z głowy albo kładę Maksymiliana na kolana i razem z nim piszę teksty. Więc każdy jakiś tam ten post jest okupiony w tym momencie jakimś wysiłkiem. To nie jest tak jak wcześniej, że miałam czas, mogłam sobie każdy wieczór rozdysponować tak jak chciałam. Teraz Weronika przychodzi i mówi: mamo, poczytaj bajkę. Maksiu też potrzebuje ciepła i opieki, więc to się tak jakoś rozkłada. A jeszcze jeżeli chodzi o fotografię, bo wcześniej wspominałeś i nie zdążyłam odpowiedzieć, to właśnie dzięki temu, że teraz jestem na urlopie macierzyńskim, troszeczkę bardziej zaczęłam zwracać na to uwagę. I w tych wolnych chwilach, kiedy na przykład Maksiu śpi, biorę aparat i sobie robię więcej zdjęć. Więc to jest akurat ta jasna strona macierzyństwa i urlopu macierzyńskiego, że mam trochę więcej czasu na swoje pasje w momentach, kiedy dzieci mnie nie potrzebują.
A sama fotografia na pewno jest fascynująca. To są często bliskie kadry, prawda?
Tak, ostatnio się zainspirowałam właśnie taką fotografią produktową, fotografią na przykład wnętrz, więc dużo na moim blogu znajdziecie takich po prostu kolaży z ubraniami, z różnym designem, z różnymi meblami. Też bardzo skupiam swoją fotografię na dzieciach i najczęściej robię zdjęcia właśnie Weronice i Maksymilianowi.
I w przyszłości planuję, żeby to jeszcze bardziej rozwinąć i się tym też zająć na poważnie. Bo jednak fotografia i blogowanie to są dwie moje największe pasje i mam nadzieję, że będę się w nich dalej spełniać.
Dział Kultura, polecamy na przykład Coś dla ducha, czyli książkowe must have. Jeśli ktoś z Państwa chce sobie na wakacje zafundować dobrą lekturę, to jest taka szansa. Proszę wejść na kolekcjonerkę.pl i Żaneta tam zdradzi kilka ciekawych pozycji. A dla panów na przykład stylizacje z charyzmą, czyli w dziale moda coś na temat tego, jak powinien wyglądać prawdziwy facet na przykład. Jest <laughs> taki ciekawy wpis. No i to jest parę stylizacji, które przeznaczone są dla prawdziwego buntownika. Gdzieś podpatrujesz, śledzisz te blogi modowe i czymś się inspirujesz. Jak w ogóle oceniasz styl ubierania się polskich mężczyzn?
No na pewno jest coraz lepiej właśnie wraz ze wzrostem blogów o tematyce męskiej stylizacji. Mężczyźni zaczęli też zwracać uwagę na to, jak wyglądają. Jeżeli chodzi o tę stylizację z charyzmą, to akurat ten wpis stworzyłam na potrzeby swojego męża. Chciałam mu pokazać, jakie są fajne nowości w sklepach odzieżowych, a że on jest prawdziwym mężczyzną, lubi rockowe klimaty i ciekawe właśnie ubrania, to miałam pole do popisu. Więc tak, czasem <laughs> idę w stronę męskiej mody, ale właśnie głównie po to, żeby zainspirować swojego męża.
Piszesz bardzo odważnie, bo w dziale stylizacje natknąłem się na takie teksty jak stylizacje ciążowe, drama queen, o czerwonych ustach też jest sporo. W ogóle odbiorcy często chwalą na przykład twój makijaż, że jak dostrzegą na zdjęciach coś, co zrobiłaś właśnie z makijażem, to od razu wyrażają aprobatę. To chyba miłe.
Tak, ja bardzo lubię modę i bardzo lubię stylizację, bardzo lubię buszować po sklepach, nie tylko takich stacjonarnie, ale także w internecie sporo spędzam czasu. Dlatego po prostu lubię eksperymentować i te eksperymenty pokazuję też na blogu, bo myślę, że każdy z nas powinien swój charakter też pokazać przez stylizację. Dlaczego mamy się chować w nijakich ubraniach? Myślę, że każdy powinien wyciągnąć to, co z szafy ma najlepsze i pokazać na co dzień, że warto po prostu ryzykować, warto pokazać siebie, mieć charyzmę, być otwartym i się pobawić modą. Teraz na przykład zostałam zaproszona przez nowo powstałe studio 66 w Kielcach, to jest studio fotograficzne. Zostałam ambasadorką akcji Metamorfozy. Dziewczyny postanowiły wybrać dwie dziewczyny, które ja wystylizuję. Dostaną porady od profesjonalnej wizażystki, będzie przeprowadzony makijaż, będą robione fryzury, a dziewczyny później to wszystko sfotografują. I bardzo się cieszę, że się teraz takie akcje zaczynają w Kielcach, że po prostu ludzie, którzy znają się na rzeczy, chcą pokazać innym osobom, że można, że można się pokazać, że można coś ze sobą zrobić, zadbać.
Myślę, że też środowisko tutaj w Kielcach jest sprzyjające, ponieważ mamy Off Fashion i myślę, że ta grupa ludzi się poszerza z roku na rok, ona jest coraz bardziej aktywna. Prowadzisz też takie mądre refleksje na temat tego, jak żyć i to są trzy takie wpisy. O jednym już wspomnieliśmy chyba, było to życie i tak zawsze znajdzie sposób, by złamać ci serce. Podpisuję się, bo tak jest często, ale można coś z tym robić. Rok 2015, magiczny czas, postanowienie na 2016 rok, czyli twoje osobiste przemyślenia. Publikujesz też zdjęcia na Instagramie. No Instagram to jest to narzędzie już mocno obecne w świecie cyfrowym. Myślę, że też bardzo fajnie, że ludzie mogą oceniać te zdjęcia i jakoś się do nich odnosić. Czy reklamujesz się jakoś specjalnie, albo czy też pozyskujesz tych, którzy będą się reklamować na twoim blogu? Czy to jest trudne, czy to przynosi jakieś dochody? Jak to oceniasz?
To znaczy tak, jeżeli chodzi o Instagram, to jestem zakochana w tym rodzaju social media. Po prostu uwielbiam robić zdjęcia i tam wstawiać je. Dopieszczam każdy szczegół, poszukuję właśnie jakichś ciekawych przedmiotów na giełdach kolekcjonerskich, żeby te zdjęcia jakoś wzbogacić. Zainspirowała mnie moja koleżanka, bardzo dobra przyjaciółka Zoriana. Prowadzę z nią bloga Rie World. To jest mój nowy projekt, który ma już roczek. Ostatnio obchodziłyśmy urodziny. Było bardzo wystawne przyjęcie w Pałacu Kuzielińskiego, bo ten Rie World to jest przede wszystkim portal, który skupia niezależne osoby, niezależne kobiety, które chcą pisać właśnie i o modzie, i o urodzie, i o tym, jak żyć, tak jak ja piszę na kolekcjonerce. Więc mamy naprawdę bardzo fajne kobietki wokół siebie skupione. Zapraszam oczywiście wszystkich odbiorców na tego bloga. I właśnie to dzięki Zorianie tak naprawdę się otworzyłam na fotografię i zaczęłam robić takie zdjęcia, które tak jakby mnie wyrażają. Myślę, że właśnie to, że się rozwijamy, to jest główna nasza reklama, bo tak naprawdę nigdzie się nie reklamuję. Jedyną reklamą, jaką czasem stosuję, to jest reklama na Facebooku, czyli promowanie jakiegoś posta, który uważam, że jest fajny. A jeżeli chodzi o jakąś reklamę, czy w mediach, czy właśnie w internecie, to jeszcze nie stosowałam, oprócz właśnie tego Facebooka. I fajne jest właśnie to, że bywając gdzieś, robiąc takie akcje właśnie jak te metamorfozy ze Studiem 66, czy właśnie pisząc na Rie, czy biorąc udział w innych akcjach, po prostu ludzie sami przychodzą do mnie, sami mnie odkrywają i zostają ze mną i przyznam się, że parę osób, które poznałam przez bloga, teraz są moimi naprawdę dobrymi znajomymi. Właśnie prowadząc bloga poznałam bratnie dusze i to jest właśnie najfajniejsze w blogowaniu.
Internet odbija nas w różne inne miejsca i wchodząc na kolekcjonerkę.pl ja od razu się odbiłem na Rie World.
I to było świetne, bo Rie World też mnie zachwycił od strony wizualnej. Wspominałaś o tych fajnych kobietkach, one są jeszcze piękne dodatkowo te kobiety. No i ciekawie piszą, tam jest też sporo twoich wywiadów. Przygotowujesz się do nich, to są długie takie publikacje i dość żmudna praca jednak od strony takiej przygotowania się do rozmowy.
Właśnie praca nad portalem Rie World wymusiła we mnie zupełnie inny rodzaj pracy, no bo na kolekcjonerce zazwyczaj piszę o modzie albo właśnie publikuję jakieś przepisy, albo jak natchnie mnie naprawdę wena, siadam i piszę artykuły w stylu właśnie o tym, czym jest dla mnie macierzyństwo, czy jak żyć, czy co mnie wzruszyło albo co zdenerwowało. A w Rie World jest zupełnie inaczej, bo do tych wywiadów, do artykułów się przygotowuję wcześniej dość intensywnie. Prowadzę tam na przykład cykl inspirujący blog, czyli piszę do blogerek, które mnie zainspirowały. Na przykład jeżeli chodzi o jakiś blog parentingowy czy blog graficzny, przygotowuję się, rozmawiam z tymi osobami i wyciągam od nich to, co mają najlepszego do powiedzenia, tą esencję blogowania, więc to jest bardzo fajne, bo przy okazji się też sporo uczę. Także mam cykl rękodzieło, czyli odzywam się do twórców, którzy tworzą coś własnymi rękami, którzy dłubią w drewnie albo szyją skórzane torby i to też jest bardzo inspirujące dla mnie poznawać takie osoby, bo przyznam się, że rozmawiając z nimi, właśnie przeprowadzając te wywiady, naprawdę napotykam się na bardzo inspirujące i ciekawe osoby i to właśnie wzbogaca moje życie i mam nadzieję, że wzbogaca życie naszych czytelników. Więc ja się zazwyczaj zajmuję takimi wywiadami z osobami, które mnie inspirują, czyli pierw je wyszukuję, później proszę, czy by nie chciały poświęcić mi troszeczkę swojego cennego czasu, a później po prostu wspólnie to redagujemy. I to właśnie Rie World bardzo, bardzo mnie otworzyło na kontakty też z osobami. I mam nadzieję, że po tym roku naszego istnienia będziemy się ciągle rozwijać, przyciągać coraz to nowe osoby. Jeżeli na przykład ty, słuchaczu, masz ochotę coś napisać, masz coś ciekawego do powiedzenia, to również cię zapraszam.
Na koniec taka techniczna już strona całego blogowania, bo wiadomo, że każdy, kto chce blogować, no musi wykupić sobie domenę, mieć jakieś pojęcie o zamieszczaniu grafiki, o pisaniu też najlepiej, bo wtedy <laughs> ma też ciekawych czytelników. Czy ty traktujesz to blogowanie jako swoistą autoterapię, formę typowo hobbystyczną, czy jednak uważasz, że jest to już twój zawód i będziesz po prostu pisać do końca, dopóki ci sił starczy?
Myślę, że wszystkiego po trochu, dlatego że pisząc teksty właśnie pod wpływem weny, czasem mam wrażenie, że to jest dla mnie autoterapia, że nie piszę dla czytelnika, tylko piszę dla siebie, po prostu żeby coś wyrzucić. Z drugiej strony ja chciałabym bardzo, żeby to był mój zawód, główny zawód, właśnie oprócz tego, że chciałabym być profesjonalnym fotografem, to chciałabym, żeby blogowanie było moim drugim zawodem, który będę wykonywać, bo jednak Czuję się w tym dobrze, czuję się w tym spełniona. Jak piszę post, jak robię do niego zdjęcia, jak przeprowadzam wywiady, jak poznaję ciekawych ludzi, bo blogowanie to nie tylko jest siedzenie w domu, właśnie pisanie tekstu i robienie do niego zdjęcia. To jest wychodzenie do ludzi. Bardzo często jestem zapraszana też przez różne marki odzieżowe jako stylistka, więc mam kontakty z kobietami, mogę z nimi porozmawiać, mogę z nimi podzielić się swoją wiedzą. Przez to, że blogowałam, również brałam udział w akcji Wenusjanki. Prowadziłam przez rok spotkania właśnie z kobietami. Tam też poznałam dużo inspirujących osób. Właśnie też przez to, że blogowałam, przez kolekcjonerkę poznałam Zorianę i razem założyłyśmy też blogarię. Więc nawet jakbym nie zarabiała na blogowaniu, to jednak to jest oprócz macierzyństwa jedna z moich najlepszych przygód w życiu i jeżeli ktoś z Was się zastanawia, czy założyć bloga, jeżeli ciągnie go do blogowania, jeżeli ma ochotę, czuje motywację, to jak najbardziej zawsze będę polecać, bo pamiętam, że siedząc w pracy i martwiąc się, że to przecież nie to, co chcę robić, bo mam zupełnie inne zainteresowania, tak naprawdę się denerwowałam i frustrowałam. Właśnie siedząc w pracy postanowiłam, że muszę coś zrobić ze swoim życiem. Przecież muszę pisać, bo jestem po tym dziennikarstwie, przecież lubię robić fotografię, przecież lubię oglądać filmy i seriale i chciałabym ludziom powiedzieć, że obejrzyjcie to, bo to jest naprawdę świetne. Widząc ubrania i stylizując na przykład siostrę czy męża, miałam ochotę też pokazać innym osobom, jak można fajnie dobierać ubrania, jakie dobierać dodatki. Więc tak naprawdę ten blog mnie wołał, a ja wołałam jego i to było wspaniałe miejsce dla mnie, bo wreszcie mogłam wszystkie pasje połączyć i włożyć właśnie w jednego bloga i pokazać, że mogę coś kreatywnie robić.
Czyli w internecie znalazłaś formę wyrażenia siebie w jakiś sposób. A przy okazji ja sobie też tak myślę, że to jednak jest swego rodzaju wydawanie takiego magazynu cyfrowego, bo my musimy zadbać o to, jak to w formie graficznej będzie wyglądać, musimy to zdjęcie ułożyć odpowiednio, dobrać krój czcionki. To wszystko wiąże się z taką formą wydawania, ale no w świecie cyfrowym. My dzisiaj żyjemy w tym świecie. Dużo magazynów w ogóle wchodzi już do internetu i tylko w ten sposób publikuje swoje wydania, czy to w formie PDF-ów, czy w formie takiej interaktywnej. Więc być może ten świat w przyszłości będzie zmierzał w tym kierunku. Fajne jest to, że odbiorca może w każdej chwili sobie wejść i poczytać coś nowego u ciebie, jeśli nabrał takiego nawyku.
Tak, to jest bardzo przyjemne, tym bardziej, że tak jak mówię, ci czytelnicy wracają, razem ze mną dojrzewają, razem ze mną się rozwijają. Wiele osób, wiele kobiet, tak jak ja, zaczynało jako singielki, teraz mają dzieci, więc wcześniej rozmawialiśmy o mężczyznach i ciuchach, teraz rozmawiamy o placach zabaw i jakichś tam super produktach żywienia dla dzieci, więc Więc to jest fajne, że te osoby zostają, że są ze mną, no i że przychodzą coraz to nowsze osoby. Blog to jest ciągły rozwój, to jest ciągłe myślenie, co poprawić, co dodać, więc fajnie tą szatę graficzną odświeżyć raz na jakiś czas, zmienić swoje zdjęcie główne albo poprawić tekst o mnie, bo przez długi czas byłam tylko mamą Weroniki, a Maksiu już miał pół roku, więc ludzie się pytali, co się dzieje, <laughs> że ciągle jest jedno i to samo. Fajnie iść po prostu za ciosem i tak jak się pojawiają w naszym życiu różne okazje i różne osoby, to nie warto stać w jednym miejscu, nawet jak jest czasem ciężko i nawet jak sobie trochę ponarzekamy pod nosem, to korzystajmy z każdej okazji, która się da, która nam przyniesie rozwój, bo to jest chyba w życiu najważniejsze.
Bardzo dziękuję Ci za rozmowę, za spotkanie. Wszystkim polecamy blogowanie. Moim i Państwa gościem była Żaneta Lurzyńska. Dziękuję.
Dziękuję bardzo i zapraszam na oba moje blogi.
A tam możemy się dowiedzieć na przykład, dlaczego kolor limonkowy ma tyle uroku i jak powinniśmy się ubierać do pracy. O, dziękuję.
Dziękuję bardzo.